Witam serdecznie na kanale Primanki Sekrety. No tak jak mówiłem, kontynuuję serię przesyłek z AliExpress. Dzisiaj jedna, druga, no i trzecia malutka, tą w skrzynce akurat miałem. Trzy przesyłki i od razu zapewnię Was, że będzie tego zdecydowanie więcej, bo zamawiałem naprawdę sporo różnych ciekawych rzeczy. Będą też przesyłki niezwiązane z wędkarstwem do końca. Dajcie znać, czy też takie filmy chcecie. Takie rzeczy, można powiedzieć, około wędkarskie. Linki do wszystkich przedmiotów, które zamówiłem, będziecie mieli tutaj na dole w opisie filmu. A ja nie przedłużam i zaczynamy. Zacznę może od tej malutkiej, coś mi tam grzechocze. To jakiś wobler prawdopodobnie. Zobaczymy po kolei. Pierwsza przesyłka. Bo generalnie wszystko przychodzi w przesyłkach zbiorczych, ale jakieś tam poszczególne pojedyncze rzeczy są w małych. A listonosz mi wrzuca je do skrzynki. A tutaj słuchajcie. Od razu coś ciekawego. Fajny jerk, ciekawy jerk. Bo to jest, słuchajcie, okonek. Ale okonek w takich tonacjach mocno, mocno seledynowych. Spójrzcie na niego. Bardzo mi się spodobał. Wziąłem jednego, żeby zobaczyć, jaka praca, jak będzie się zachowywał nad wodą i tak dalej. To na pewno jeszcze w tym sezonie zobaczycie. Dobra, teraz można lecieć po kolei. Najpierw ta mniejsza przesyłka, większą sobie zostawimy na później. No i piszcie w komentarzach, czy nie zanudzam was, czy nie za długie te filmy, bo sporo tych rzeczy jest. Czy to dzielić jakoś na mniejsze, bardziej takie przystępne odcinki, czy jest w porządku? Napiszcie mi w komentarzu. O, tutaj sporo rzeczy luzem. A tutaj dobierałem dużo rzeczy, których używam już też od dawna, ale które mi się też pokończyły. Od razu na dzień dobry to Wam pokażę stalki, z których robię właśnie przypony stalowe. 3 średnice albo ze 4 wziąłem. Tutaj jest 20 lb, to jest taka najbardziej popularna grubość, którą używam. Tu jest bardzo mocna 50 lb. Gruba stalówka, ale ona jest bardzo fajna do łowienia na przykład na jerki. Jerki nie zawracają, nie zawijają się o stalkę, bo stalka jest dosyć sztywna, a taka gruba na pewno nie przeszkadza w ogóle przy łowieniu na duże przynęty. To jest druga grubość, tak, trzecia grubość 30 lb, no to jest taka już normalna szczupakowa stalka. I tutaj 10 lb to jest stalka do łowienia okoni na normalne okoniowe przynęty, nie na paproszki żadne, tylko na takie normalne tam 6-7 centymetrowe przynęty, gdzieś tam na cięższej czeburaszce i tak dalej. Śmiało można takiej stalki używać, nie przeszkadza w niczym, nie zmienia pracy przynęty.
No a ja jestem zwolennikiem używania stalek po to, żeby nie zostawiać zakolczykowanych szczupaczków. A wierzcie mi, okoniowi to w niczym naprawdę nie przeszkadza, o ile tylko nie zakłóca pracy przynęty. Wiadomo, takiej stalki nie damy do jakiegoś takiego malutkiego paproszka. Do tego używam stalek wolframowych czarnych, kupowanych tutaj na miejscu w sklepach, ale resztę stalek robię sobie samemu. To jest taki mój zapas, coś co już mi się kończyło pomału. No słuchajcie, z rzeczy, które no koniecznie są mi zawsze potrzebne, Super Continent, czy powiedzmy Berkinga, tanty w dwóch rozmiarach, 49 i 65 mm w moim ulubionym takim brązowawym jakby kolorze. To jest petarda kolor, sprawdza się i na okoniach, i na pstrągach, no różne ryby naprawdę na to złowiłem, dużego klenia na taką tantę złowiłem. Także to jest podstawa, też gdzieś tam było w promocyjnej cenie, od razu wziąłem sobie dwie paczki, mniejsze i większe. A tu słuchajcie, jeszcze jedna się zabłąkała stalka, bo wziąłem sobie komplet rozmiarów 40 lb, no to też do sporych przynęt szczupakowych, dosyć gruba stalówka. No ale i takie przypony są jak najbardziej potrzebne do łowienia szczupaków. Tutaj to może rozerwane pudełko. A, patrzcie, jaki fajny komplecik. Komplet gumek. Spójrzcie na to, zaklejone? Nie, można otworzyć. Takie kopytka a la Easy Shiner, nieduże kopytka. 5 kolorów. Naturalny seledynek, tutaj jest różowy, przeźroczysto perłowy, przeźroczysty z niebiesko-srebrnym brokatem. Ale słuchajcie, do tego było od razu komplet główek, a to było naprawdę za grosze. Ja nie wiem, to chyba za 6 zł kupiłem całą tą paczkę. Aż byłem w szoku, że za tyle to jest. Główki, jedna gramatura jest, nie jest opisana, jest 3,5 grama. Główki 3,5 grama, dosyć grube haczyki, twarde, mocne, ostre. No to już mi się podoba, to już się naprawdę opłacało. Mimo że gumek takich w stylu właśnie Easy Shiner ma mnóstwo, mnóstwo różnych, no ale taki komplecik, naprawdę grosze za niego dałem. Nie wiem, w jakiej cenie teraz będzie. Dam wam link w opisie filmu, to sobie będziecie mogli zobaczyć. No ale ja kupiłem całe to pudełko razem z główkami gdzieś chyba za 6 zł. 6,80, no nie pamiętam dokładnie, ale naprawdę było za grosze. Drożej jakby było, bym nie wziął, no bo słuchajcie, mam tych gum opór, naprawdę opór mam, takich shinerów to mam mnóstwo, ale że to było za grosze, nie mogłem się oprzeć. A, tutaj jeszcze coś ciekawego, tego używam i to mogę naprawdę szczerze polecić. Dokupiłem, bo było w promocyjnej cenie.
Wkrętki. Wkrętki takie, na które zakłada się taki okrągły ciężarek. Spójrzcie, na dole jest kółeczko do mocowania dalszego uzbrojenia. Tutaj jest śrubka, sprężynka do wkręcania w przynętę i ten długi dziobek. Tutaj można zakładać odpowiednie ciężary, no, na daną wodę. Te ciężarki też zamówiłem sobie, mam. Słuchajcie, w ogóle nagrałem dla Was jeszcze wcześniej dwa filmy. No i niestety coś szwankował mikrofon, dźwięk był do bani, tragedia. No i niestety one wypadły. A tam były między innymi uzbrojenia na szczupaka. Postaram się to jakoś ogarnąć inaczej. Być może zrobię to tak, że no nie będzie rozpakowywania, ale pokażę Wam, co po prostu zamówiłem, bo to były naprawdę ciekawe rzeczy do zbrojenia przynęt szczupakowych. Tutaj między innymi spin poilera, właśnie te wkrętki, bardzo dobre, polecam, naprawdę, bardzo fajna rzecz. No a tutaj słuchajcie, poprzednio już na pewno widzieliście, to są 7-centymetrowe ala takie rapalki. Domówiłem sobie jeszcze, bo cena poszła w dół, no to nie mogłem się oprzeć, niech sobie będzie zapas. Próbowałem je na wodzie, bardzo dobrze pracują, przepięknie pracują, dlatego dobrałem sobie od razu trzy kolory. Akurat te trzy kolory były dostępne w promocji. Też za grosze sobie jakoś to dobrałem, także będzie w zapasie, będzie w mojej kolekcji, w moich pudełkach kolekcjonerskich. Dobra, słuchajcie. Większa przesyłka. Tu powinny być rzeczy jakieś szczupakowe też. Jeszcze na teraz, jeszcze na teraz, słuchajcie. No ale tak jak wam mówiłem, nawet poza sezonem, powiedzmy, szczupakowym też sobie kupuję takie rzeczy. Jak są w dobrej cenie, na pewno się nie zmarnuje, a tańsze nie będzie. Tańsze na pewno nie będzie, wszystko idzie, wszystkie ceny idą do góry, no możecie to zaobserwować, czy to w sklepie spożywczym, czy to w sklepie wędkarskim. Z miesiąca na miesiąc te ceny galopują, także zapasy sobie robię, bo w takiej cenie już się nie dostanie. No tu mam część zapakowanych, część niezapakowanych, ale może najpierw Monster. Monster, wielka przynęta, jest tu opisana, 25 cm, 105 gramów, no to już typowo do łowienia na kasta. Swimbait taki, raz, dwa, trzy, czteroelementowy, zaraz go wyciągnę od razu. Wziąłem jednego, bo było więcej kolorów, ale wziąłem jednego, mówię, zobaczę, jak to się będzie sprawować, jak to się będzie zachowywać. No, jak przegubowy swimbait. Zobaczymy na wodzie, jak to będzie pracowało. Jeżeli będzie fajnie pracować, na pewno dokupię sobie też inne kolory. No bo postanowiłem, już zacząłem łowić na te spore przynęty, ale postanowiłem łowić jeszcze naprawdę na takie konkrety. Zobaczymy, co z tego będzie. To jeszcze w tym sezonie będzie trzeba spróbować. Gumowy ogonek. No i taka naprawdę, naprawdę spora przynęta. 25 cm. Dla mnie to jest coś. Dobra, lecimy dalej, co tutaj w tej paczce. Może ją sobie tu odsunę.
Aha, tutaj też to było, nie wiem, 10 zł chyba dałem, także się nie zastanawiałem. Takie etui, taki futerał do kołowrotków muchowych. Mam tych kołowrotków muchowych sporo i one też się walają luzem. Wyłożone pianką, zamek, twarda, też jakaś taka pianka, jakieś tworzywo, nie wiem co to jest, obłożone materiałem. Do kołowrotka muchowego będzie jak znalazł. I na pewno dobiorę sobie ich więcej i mniejsze też rozmiary do mniejszych kołowrotków, żeby mieć uporządkowane. Co tutaj luzem dalej jest? O właśnie. Co do dużych przynęt, zgniotło się trochę opakowanie, ale patrzcie. Kolejny konkretny jerk, 15 cm, też taki konkret, kozak. Waży też swoje, podejrzewam, około 70 gramów waży. To będzie kolejny do kolekcji moich dużych przynęt szczupakowych. Poprzednio pokazywałem Wam koraliki, tutaj też dobrałem sobie też koraliki do, powiedzmy, obrotówek fluo, bo to są fluo, jak się poświeci latarką, na pewno będą odbijać promienie UV. No w różnych kolorach, to jakieś do obrotówek takie sobie wziąłem, zobaczę. Na pewno je do czegoś wykorzystam. Tu słuchajcie, jeszcze w drugiej przesyłce kolejna stalka 20 LB. No dobrałem, bo tą 20 najwięcej używam. Tej 20 używam na przykład do much szczupakowych, do łowienia na muchy szczupakowe. No i do łowienia na gumy takie no 12-centymetrowe, powiedzmy szczupakowe. To te 20 LB to jest jak znalazł taka stalka. Najczęściej przeze mnie używana. Dobrałem jeszcze jedną paczkę. Co tu mamy dalej? Też tak można powiedzieć luzem, bo tylko zapakowany w woreczek. Nieduży jerk, słuchajcie, to taka płoteczka, chyba 10-centymetrowa. Tego jerka mam chyba ze dwa kolory, mam też okonka, a nie, właśnie okonka zerwałem. Okonka zerwałem, a to jest fajny jerk, wolno opadający. Na bardzo płytkich wodach można łowić, ale właśnie pokazałem to od razu. On pięknie lusterkuje w opadzie. Chodzi za kosami, przy równomiernym prowadzeniu ładnie chodzi za kosami, a w opadzie pięknie lusterkuje. Dokupiłem sobie taką płoteczkę, była w dobrej cenie. Coś tu więcej luzem jest? Tak, oczywiście. Też tej samej marki, z tym, że większy, to jest chyba 12-centymetrowy, w takich jaskrawych kolorach. On był prawdopodobnie dostępny jako oferta dnia. Naprawdę za jakieś tam tanie pieniądze, dlatego sobie też takiego wziąłem. Kolorowego fluo. Ta sama marka, podejrzewam, będzie też chodzić tak samo, też będzie lusterkować w opadzie, z tym, że ten jest no sporo cięższy.
No zresztą różnicę w wielkości widać gołym okiem. A tu jest taka jedna, druga mała, o, tu też luzem jest jerk. Kolejna mała, kolejna mała. Tu jest też luzem, tu jest mała przesyłka, tu jest mała przesyłka i tutaj można powiedzieć, że luzem. No to otwieram przesyłki, które są luzem. Tutaj słuchajcie, obrotówka FTK. Bardzo ładnie pracują. Groszowe sprawy z chwostem, uzbrojone w bardzo dobre kotwiczki, bardzo ładne wykonanie. No a tutaj taką trójkę srebrną z czarnym, klasyczny kolor taki sobie dobrałem. Na delikatne łowienie szczupakowe, na normalne łowienie okoniowe. FTK. Bardzo dobrze pracujące obrotówki. A tutaj też z jerków tej samej marki co poprzednio, z tym, że to już taki maluszek. To już taki na drobne łowienie szczupakowe, ale bardziej ja go chyba wrzucę sobie do pudełka okoniowego. Tutaj też takie pudełko luźne dosyć. Co tutaj mamy? A, dobrałem. Dobrałem, bo mam takie, spójrzcie, ala rapalka. Tu wam pokażę. Ala rapalka, ale patrzcie, jaki piękny potokowczyk. Przepiękny potoczek. Oj, to właśnie będzie jeden z moich woblerów, które pierwsze w sezonie polecą do wody. Piękny potoczek. No dobra, po kolei małe przesyłki. Ich jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć małych przesyłeczek. A no właśnie, mówiłem wam o tym, że będę chciał porobić sobie troszeczkę swoich przynęt. Tutaj może nie do końca handmade będzie mojej roboty, ale spójrzcie, cała paczka garbatek. To jest taki rozmiar dwójeczka, złote i srebrne skrzydełka. Jeżeli będą dobrze pracować, będę miał zapas garbatek oj na długi, długi czas. Powinny być też inne rozmiary. Zaraz zobaczę. Chyba 3 rozmiary tych garbatek brałem. No tutaj akurat Samolla, kółeczka spłaszczane. Też musiały być gdzieś tam w promocji, sobie dobierałem, których mi brakuje. Polecam Samolla, czarne, spłaszczane, przeginane kółeczka łącznikowe, bardzo mocne. Dobra, otwieram kolejną małą. Też kółeczka, prawdopodobnie tak, bo coś grzechocze. Tak, też inny rozmiar kółeczek, Samolla czarnych. To i tutaj powinny być kółeczka, jeszcze jeden rozmiar. Takie prawdopodobnie były dostępne w opcji oferta dnia. To są jeszcze większe, Samolla. No i zostały jeszcze dwie małe paczki. Otworzę sobie dwie od razu.
No i spójrzcie. Kolejne skrzydełka garbatek, jedynki i zerówki. Aż się nie spodziewałem, że te zerówki takie drobniutkie będą, to bardziej jak 0,0. Ciekaw jestem, czy to będzie pracowało jak należy. Jeżeli tak, no to będzie coś. To naprawdę będzie coś. Jedyneczki takie i no to jest 0,0, to nawet nie jest 0, to jest 0,0. To będzie na takiego ultra, ultra lighta. Ciekawa opcja. No to się będę bawił teraz. Składał sobie obrotówki, koraliki mam, jakieś korpusiki wyczaruję i będę się bawił. No słuchajcie, kolejne przesyłki zleciały jak z bicza strzelił, odpakowywanie. Gęba mi się cieszy, bo lubię takie rzeczy. No a ten wobler to jest w ogóle petarda dla mnie. Petarda. Ciekaw jestem, jak będzie się zachowywał w wodzie. Zresztą powiem wam, że no już nie ma czegoś takiego, że się zawiodłem na czymś, co zamówiłem. Powiedzmy na 100-200 rzeczy. Jakaś jedna trafi się, no taka przeciętna, byle jaka i tak dalej. Ale Chińczycy odrobili lekcję i to są naprawdę wszystko jakościowe, fajne rzeczy. Także biorę w ciemno, no i najczęściej, praktycznie zawsze jestem zadowolony z zakupów, czego i Wam życzę. Linki do wszystkich przedmiotów znajdziecie w opisie filmu. A ja na dzisiaj, słuchajcie, na dzisiaj już będę kończył. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.